Lysy, lysy, lysy.
Wypierdalaj. Kurwa, wróć.
Siema, znowu tutaj Kumpel z Krakowa. Odcinek trzecia część, trzecia, tych, jak to się nazywało?
Drinku.
Robienia drinków. Dzisiaj jesteśmy w cztery osoby. Nie... Pierwszy był dwie osoby, drugi był w trzy, teraz jest w cztery. Jestem ja, Tomas. Przywitaj się.
Siema.
Kupson i Antek.
Siema. Siema.
I teraz idziemy po składniki tajne
O Michał.
do Żabki. Spotkaliśmy Michała, to zaraz będziemy i widzimy się widzimy się przed sklepem.
A znowu ma niebieskie włosy?
Jesteśmy już przed sklepem. Zaraz będziemy wchodzili, kupowali przedmioty. I jak wyjdziemy, tajne składniki, tajne składniki.
Tajne składniki, tajne składniki.
Jak będziemy już, jak wyjdziemy i kupimy, to wam powiemy.
Robimy sponsor i
Ku,
Kubek z lodem,
lecimy.
oczywiście, oczywiście Kubek z lodem będzie w tym filmiku.
wbijajcie, zgarniajcie nagrody. Kod kumpel z Krakowa, dają nam po piętnaście groszy dziennie.
No dokładnie.
Minus piętnaście procent.
Tak naprawdę to jest fake, yy, nie pozywajcie proszę. Dobra, to widzimy się już jak wyjdziemy. Dobra, wróciliśmy, już jesteśmy po zakupach.
Dzisiaj nasze składniki to będzie pierwszy. Oshi witamin. Ostatnio był formą, tym razem będzie Oshi witamin.
Yy, pomyliłem się w tamtym odcinku i powiedziałem, że Tomas kupił Oshi, a kupił Formuwa tak naprawdę. Drugi składnik to jest Sprite. Sprite.
Załóżmy, że woda cytrynowa.
Za załóżmy, załóżmy.
Siema.
Tam wiecie, co się stało. Tomasz kupił Oshi i kubek z lodem kropka p l.
Tomas, oczywiście kubek z lodem, wbijaj się na kubek z lodem kropka p l.
Zbierajcie nagrody.
I Oshi, żeby był kolor. Do te tego wzięliśmy na przegryzę maczugi
Tak.
Ja jeszcze wziąłem chipsy dla siebie.
i chipsy. Więc widzimy się już.
Co chłopy? Co chłopy mają zestaw?
Widzi... O kurde. Czekajcie, muszę...
siedemnaście do
Dobra, i idziemy teraz już. Idziemy już na miejsce gotowania. I widzimy się już na miejscu.
Ja? Witajcie, wróciliśmy.
Jesteśmy już na placu zabaw.
Dokładnie.
W miejscu spotkań. Musimy odkryć.
Zacznijmy od y, dla smaku Oshi. W sumie mamy dwa Oshi.
Chodź bliżej, panie.
Mamy dwa osi.
Musimy tutaj pokazać pierwsze oczy.
pięćdziesiąt mililitrów Oshi, tak jak ostatnio.
Jest piękne. Tyle, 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 tyle.
O, taki żółty. Mhm.
Pięknie wygląda, pięknie wygląda.
Uuu, ale piękne.
Co teraz dajemy?
Jeszcze ładniej pachnie. Do tego Sprite'a, otwórz Tomas Sprite.
Teraz Sprit.
A, a, a może Tomas...
Ja potrzymam.
A może to nie wiem, czy Tomas będzie otwierał.
<laughs> Lepiej nie ryzykować, wiadomo, wiadomo.
Ciekawe, czy to będzie dobre.
Oj, oj! Trzeba upić łyka.
Nie wydaje mi się, że to będzie dobre, ale, ale może będzie dobre.
No.
Bellissimo.
<laughs> Kolor będzie ciekawy moim zdaniem.
Jo.
Nie? Kolor będzie ciekawy.
Jeszcze trochę. To jest dwadzieścia pięć mililitrów Sprite'a. I najwięcej Oshi dla koloryzacji.
Jakie byliśmy?
To.
Weź to.
Hop.
I pięćdziesiąt, kolejne pięćdziesiąt,
Hop.
Ale co ty we mnie rzucasz?
kolejne pięćdziesiąt mililitrów Oshi.
Ty, ty, ty umiesz otworzyć?
Oczywiście.
Tylko mnie nie oblej.
pięćdziesiąt mililitrów.
Do końca już.
Ciśnij to!
Dawaj to!
O, debilu, śmieciu głupi!
Jezus Maria, co za chłop!
Na razie przestań, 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 przestań!
Co za debil.
Co za nieudacznik! Co za nieudacznik!
Ujebał mnie.
Ej, patrz!
Tfu.
Jeszcze nalej. Daj, ja to naleję.
Ale nie na mnie.
Daj, to dalej.
No!
Dobra,
Chuj mnie oblał.
Mógłbyś to otworzyć, nie?
otworzyć. Masz.
I dole, dolewamy, bo Tomasz jest nieudacznikiem, nalewamy.
Oblał mnie.
<laughs> Nalewamy olej.
Dobra, trzeba to wymieszać, nie?
Teraz zamknij, zamknij to.
Nie!
No chłopie,
Bez zamieszania.
Nie trzeba.
Nie.
niebiesko-pomarańczowe, no.
Wy, wymieszaj, zamknij i wymieszaj. Shaker, shaker.
Trzeba to wymieszać. Jak się czujesz, że jesteś oblany przez Tomasa?
Ko ale kolor ciekawy.
On jest debilem.
<laughs>
<laughs> Kolor ciekawy, nie?
No mocniej, jak barman.
Wow! Nie, bo się wyleje, to się otwiera! Jeszcze trochę oshi, y, y, trochę Sprite'a jeszcze dla gazowanego.
Bardzo dobre. Bo Sprite tutaj jest jedyny gazowany, nie?
Dobra. Nie, jeszcze Oshi.
A.
Pięknie. Dawaj tu pierwszy Antek.
No i patrz.
Test smaku, test smaku.
Wow.
Ładnie wygląda.
No, bardzo ładny kolor. I jak? Dobra?
O.
Daj teraz.
Na razie czuć tylko Oshi Sprite'a, bo to osiadło na dole.
No to trzeba to bardziej wymieszać, nie?
Nie, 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 bo to tak będzie, daj.
Dobra.
Czekaj. Muszę się jeszcze napić.
Dobre?
Tomas tu oblał całą ławkę jeszcze, debil.
Delicje! Czuć najbardziej Oshi.
Siema.
Powiem wam.
Nagrywam odcinek.
Siema.
O.
Siema.
Siema.
Witaj. Ty jesteś kumplem z Krakowa?
Jak?
No, proszę bliżej, proszę bliżej. To jest zajebiste.
Leon, nie bierz, bo jeszcze będziemy do tego.
No, daj mi spróbować.
Zajebiste, tylko
I Tomas, Tomas.
Dobra.
trochę zbyt zimne jest.
Marian, trzymaj.
Dobra, gazowane.
Dolejemy. Daj.
Dobra.
<laughs> To nie napój bez.
No i...
Daj, daj skosztować.
Dobra?
Jeszcze Leon skosztuje.
Dobra.
Dobra, Tomas?
Na Leona pokaż!
Dobre, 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 dobre.
Leon kosztuje.
Dobra, taka mieszanina w sumie dobra.
No dobre, dobre. Jeszcze
No i
Daj,
dolejemy.
git.
dolejemy to.
Sprite. Teraz więcej dajmy tego pomarańczowego i trochę oszy jeszcze.
Ja testuję.
Dobra.
Dodajcie jeszcze osi trochę.
O się prawie nic nie użyliśmy, pa.
O. No ale oszy było tam. <laughs> Będziesz miał.
Nie, że nie u...
Nie, no nie.
Oszy trzeba dać, oszy trzeba dolać Antek jeszcze. Niebieskiego, bo jest...
Dolej.
Tak. Cześć.
<laughs>
Witaj.
Jestem profesjonalistą.
Aż tutaj precyzja w każdym calu normalnie.
A, Marian.
Nie jak Tomas, jak ten frajer.
No właśnie.
A!
Jezus Maria.
<laughs> Też, Marian też frajer.
Ale ja nie wylałem jak Tomas.
No pies, ja... No kurczę pieczone.
Dobra, już, dobra.
Problemy techniczne.
Pie o, ale piękny kolor.
Wow, wow.
Pokaż do kamery, pokaż do kamery.
Zajebiste. W każdym wydaniu.
Piękny kolor. Gradient normalnie.
Pozdrow twoją mamę, to zobaczy jak przeklinasz, Marian.
<laughs> Pozdrawiam mamę Mariana.
O, siema cycu!
Pozdrawiamy ma mamę Mariana.
Siema cycu.
Mamo, to nie ja.
Pyszne to jest.
Dobre, nie?
No, pyszne to jest. Chcesz to
Michała też
Da,
chcesz spróbować?
pozdrawiamy.
dajcie, dajcie spróbować.
Siema Michał.
Michał tam jest, wiesz?
Michał tam jest.
Dajcie, dajcie spróbować, dajcie spróbować.
Kamerzysta spróbuje.
Co to jest? To jest taka mieszanina składników.
Co? To jest Sprite? Oshi? Oshi gazowany?
Nagrywamy.
Dobre?
To
Jest
Jest git, jest git.
witamin i toż.
git. Spróbuj coś.
I dobra?
Dobre?
Moim zdaniem dobra.
Takie, takie sobie.
Mi tam smakuje.
Nie!
Dobra, i na zakończenie filmiku chcieliśmy powiedzieć, Antek.
Tomasz zeruje, Tomasz zeruje.
Teraz, teraz! Nie, nie zostaw mi Sprite'a, Leon.
Ale co, to? To? To mam zero. Fidoty. Ale to?
Daj, daj. No Leon, daj mi! Daj, Jezus, Leon.
Zaraz.
Ry.
Ej, zasikał mi na plecak!
E, chciałem, chciałem powiedzieć...
Ale zamknijcie łeb!
<laughs> Pies zaszczał mu plecak!
Pies mu zaszczał plecak!
Ej, Gramowski, jeden zobaczył twój
Dobra i... <laughs> Dobra i na zakończenie...
Pies mu zaszczał plecak!
I na zakończenie filmiku chciałbym powiedzieć, że wbijajcie na kubek z lodem kropka p l, wpisujcie y, kod Kumpel z Krakowa, zgarniecie nagrody i z kodem Kumpel z Krakowa macie dwadzieścia pięć procent zniżki y, i wbijajcie...
Kubuś, ty też masz trochę chyba mokry plecak.
Ja.
Y, <laughs> siedemnaście...
Dobra, dawaj.
Powąchaj, Tomasz! Powąchaj!
siedemnaście lajków pod nas pod tym filmikiem.
Tomasz, powąchaj!
Spierdolę.
Cały, cały, cały.
I, i!
Ja, ja pierdzielę.
siedemnaście lajków pod tym filmikiem i następny filmik hashtag cztery.
Dobra.
Wbijajcie!
To siema, siema.
Siema!